Założycielka się odważyła właśnie w kościele występować. Miała duże problemy nawet i z biskupami, bo to kiedyś, tak jak już wspomniałam, kobieta nie miała do powiedzenia nic w kościele. I w pewnym liście założycielka też pisze, że przyszedł ksiądz i powiedział, ksiądz kanonik, i powiedział jej, że w kościele kobiety nie powinny mówić. A założycielka właśnie tak dalej fajnie pisze, mi się to zawsze bardzo to podoba. Mówi, popatrzyłam się na niego i śmiać mi się chciało. Mówi, powiedział mi, żeby milczała, no to ja milczałam. No i mówi, ale się skurczyłam i śmiać mi się z tego chciało. Dlaczego to kobieta w kościele nie może mówić? I mówi, czekałam, niech się dzieje wola Boża, powiedziałam sobie, ale i czekałam, dopóki mnie nie poproszą. Potem mnie poprosili, bo ludzie się tego domagali, żebym ja przemawiała do ludzi i poproszono mnie i ja dalej mówiłam o Chrystusie ukrzyżowanym.
Zgromadzenie nasze ma charakter apostolski, a więc tym samym przyjmujemy wszystkie prace apostolskie, które dzisiaj są wskazane przez Kościół i takie wezwanie siostry podjęły tutaj już właściwie od samego początku, z chwilą, kiedy znalazły się na ziemi bolesławieckiej. Na ten moment katechizujemy w szkole w Bolesławcu, prowadzimy bursę dla dziewcząt, a w naszym domu odbywają się rekolekcje, spotkania różnych grup z środowiska bolesławieckiego i z całej diecezji. Nasza praca nigdy nie była ukierunkowana tylko jak gdyby pod tym kątem, aby uzyskać powiedzmy patronat założycielki tego miasta. Realizowałyśmy przede wszystkim naszą konstytucję, jej charyzmat, który ona nam przekazała. Myślę, że jest jej ogłoszenie patronatu będzie tylko jak gdyby docenieniem tej pracy przez miasto, środowisko, którą siostry podjęły od 1946 roku. Przybyłyśmy tu wraz z grupą remigrantów i repatriantów, którzy z ziem byłej Jugosławii zostały skierowane na ziemię Dolnego Śląska, a konkretnie zostały im wskazane powiat między innymi bolesławiecki. I siostry znalazły się tutaj z tą ludnością i podjęły, powiedzmy, cały ten trud odbudowy i tworzenia zarówno środowiska religijnego, jak i kulturalnego miasta.